Witam, pokażę wam, jak wyłączyć te cholerne rek- reklamy. Wchodzicie na tę stronę Brave. Y, To jest ta strona. Trzeba ściągnąć i zainstalować. Ściągnąć, automatycznie instaluje i wyskoczy wam takie coś na pulpicie. Brave. Staw jako domyślną przeglądarkę. Ogólnie już nie musicie ten. Możecie już wpisać byle co. Zero reklam będzie.
Szkoda.
Każdy filmik włączę, nie ma żadnej, nie ma ani jednego, ani jednej reklam. Nie ma.
Niedawno minęło dziesięć lat.
To przełączyć na ka każdy ten, nie ma, zero reklam.
Każdy z Was zna głównego
Polecam tą stronę, zarąbista jest. Do usłyszenia.